Cześć, z tej strony Leniwy Gracz Kanapowy. Dzisiaj wracamy z naturalnym biegiem wydarzeń. Także wrześniowa Cybermycha jest znowu aktualna, znowu trafiliśmy. A tutaj Cybermycha jest dzisiaj Batmanem, czy tam Batmyszą, czy jakby to nazwać. A przed nami Hover Race. Troszeczkę to wygląda jak taka, wiecie, nie wiem, bieda wersja Mega Race'a, trójki bodajże. Natomiast dało się w to grać, pamiętam. Nie było to jakieś mega złe. Czego nie można powiedzieć o grach shareware'owych, bo tutaj to jest czasami spory śmietnik, widzicie, Pac-Many jakieś, dynamity, no puzzle to już w ogóle. Dalej widzicie Cybertop, jest Shrek, są Simsy. Widzicie, od poprzedniego numeru Shrek wskoczył, do reszta już większość była mniej więcej podobnie. Harry Potter, Wormsy, tu jest Happy Monica. Nie wiem, czy dalej jest jeszcze Happy, no ale wtedy była. Myst 4, czyli kolejna część przygodówki. Ciekawe, czy tutaj dalej było renderowane tła, czy już było generowane. Trudno mi powiedzieć. Carmen Sandiego, The Secret of Stolen Drums. To też kolejna część serii. Bo to już ją poszukiwali w niejednej grze. Jest Colin, jest Trackmania Sunrise, czyli jeszcze to widzicie, mówiłem, wyliczałem, ile jest Trackmanii. Tu jest kolejna jeszcze, o której zapomniałem, ich jest naprawdę sporo. Colin, czyli kolejna gra wyścigowa. Dalej widzicie znowu kącik żartownisia, widzicie cybermychę do poczytania sobie. I kota, który nie potrafi za bardzo jeść chyba. No i jest ten niesławny Spider-Man 2. Wiecie, no i graficznie, i jeżeli chodzi o rozgrywkę, to ta gra nigdy nie powalała. Jeżeli tutaj dadzą więcej niż 4, to aż się zdziwię, wiecie. Dali 4,5, czyli jestem zdziwiony.
Bo jeżeli chodzi o samą mechanikę walki, to ona jest po prostu bezsensowna, tak przynajmniej moim zdaniem. Trzymasz prawy przycisk myszy i tak naprawdę jesteś dla tych podstawowych wrogów zupełnie nietykalny, nieśmiertelny. Oni tylko po prostu młócą tymi łapami w powietrzu, a Spider-Man się po prostu dosłownie przykuca na 10 cm w dół. Dosłownie uchyla głowę. I to w zupełności wystarczy. Więc walka po prostu jest okropna. Dalej kolejna rzecz, tak się nie znęcając się tak już zbytnio nad tą grą, że nie możesz się przykleić wszędzie, tylko musisz się przykleić do takich pajęczynek, które są po prostu w pewnych miejscach wystawione, bo inaczej nie polecisz. To też ci zaburza jakąkolwiek wolność poruszania się, możesz tylko w odpowiednim momencie się, w odpowiednim miejscu się przykleić w ogóle pajęczyną. Nie wiem, dla mnie to jest po prostu absurdalne. Nie można wejść na większość budynków na dach, bo cię blokują po prostu przy, wiecie, blokują cię na ścianach, nie można na dachy wchodzić. Także przechodząc dalej, żeby się już nie pastwić, no to może być zupełnie inny odcinek przeznaczony. No a tutaj przed nami Simsy. Widzicie, wreszcie wyszła druga część. Wreszcie można było sobie zrecenzować na spokoju, zobaczyć. No co ja tu będę dużo mówił. Szósteczka myślę, że zasłużona, to jest naprawdę bardzo solidna część Simsów. Nie powiem już tam, abstrahując, czy tam która lepsza, która gorsza, każdy ma swoje preferencje, natomiast na pewno była solidna, była dobrze wykonana. W ogóle wprowadzenie Simsów 3D to było też coś rewolucyjnego, przynajmniej nie wiem, jak tam było wcześniej, bo wcześniej było jeszcze na konsoli, one już w trójwymiarze, natomiast wersja na komputery osobiste to jest dopiero Simsy 2, prawdopodobnie, możecie mnie skorygować. No, widzicie, wreszcie to zaczęło we wrześniu 2004 roku. Tutaj Expand Rally, czyli polska odpowiedź na Koliny. Nie wiem, jak tam wyszło, no, nawet tam dość chyba wyszło. Może nie jest jakoś mega popularna, ale tam chyba, nie, czy nie ma chyba parę części nawet. Więc coś tam się urodziło w Polsce i bardzo dobrze.
No a tutaj Richard Burns Rally, czyli kolejny wyścig, ale już taki bardziej pod symulatory podchodzący, to już jest takie naprawdę, wiecie, topka. Nie wiem, ile tam było części też tego Richard Burnsa, ale to już naprawdę było coś dla prawdziwych pasjonatów, którzy sobie tak byle kto nie mógł takich, wiecie, sobie pojeździć i sobie takich czasówek robić. Znaczy, każdy by się jakoś tam dotoczył, ale żeby, wiecie, bić jakieś rekordy czy coś, to naprawdę jest zupełnie inna para kaloszy niż wszystkie te Coliny. Doksy piątka, recenzja Eldorado, Eldorado też bardzo fajna gierka. Łamigłówki oczywiście, akurat się rozruszać po wakacjach. Bombowa Zatoka, czyli kolejna gra dla dzieci. Nie wiem, jak tam z przyjemnością rozgrywki, proste sterowanie, klawiatura i mysz. Natomiast nie miałem okazji. Looney Tunes. Znowu w akcji widzę. Pytania, odpowiedzi. Tutaj widzicie ktoś, nie wiem kto, widzę jakiś Allen Robert wspinaczkę uprawia bez zabezpieczenia, znaczy wtedy uprawiał, a nie wiem, czy teraz, już nie wiem, czy nie będzie troszeczkę <laughs> taki, nie wiem, czy jeszcze jest aktywny, czy już na emeryturze wspinaczkowej. No ale widzicie, takie coś też ludzie uprawiają. Do dzisiaj są różni ochotnicy, którzy się tam na takie rzeczy wspinają. Tutaj konkursy plastyczne, Mój brat niedźwiedź, czyli kolejny film. Radiomagnetofon marki Philips do wygrania, także było o co grać. No i Tony Hawk, czwóreczka. Całkiem solidny, fajny do ogrania tytuł. On tak jeszcze stał na takiej krawędzi tych pierwszych części i nowszych. On jeszcze był bardziej właśnie z tego, kiedy ta warstwa fabularna nie była zbyt zarysowana, bardziej to było w stylu arcade'owym, czyli zbieramy sobie te litery, bijemy rekordy. A później już od tej piątki tego American Wasteland bardziej to poszło w stronę rozgrywki fabularnej, mieliśmy jakieś questy, jakieś zadania.
Więc to jeszcze była ostatnia z tych takich oldschoolowych części. Chociaż już coś niecoś było właśnie takiego nawiązania do różnych zadań fabularnych, można powiedzieć, po części przynajmniej. Tutaj Kid Paddle oczywiście. Strony dużo kotków, dużo Blinde, nie wiem, to jest chyba po niemiecku, tak? Niemiecka strona. I Uninas gazu. Uzinagas. No w każdym razie dalej są szybowce. Muzeum Nośników Danych. Gdzie kolejne wyścigi. Też szukały swojej niszy, nawet tam one naprawdę miały sporo różnych, wiecie, portów. Bo ta gra i wyszła na bodajże na Game Boy Advance, PS2 chyba. Właśnie macie na PC-cie. Była potem jeszcze druga część, także tutaj troszeczkę to oczywiście rozwijało, natomiast summa summarum jednak Need for Speeda i jego długowieczności nikt nie pobił. Przynajmniej z takich właśnie, widzicie, ścigałek arcade'owych. Cyberwieści. Palm topy, widzicie. To było, widzicie, coś. 266 MHz, taki procesorek 3,5 cala, 32 MB pamięci flash, 64 RAMu, moduł Bluetooth IRDA, sloty na kartę pamięci i karty SD można było sobie wsadzić, więc to... Nie, to już naprawdę było grubo. Tak wiem, teraz to brzmi idiotycznie, ja bym się z tego naśmiał, ale naprawdę wtedy to robiło faktycznie robotę. I były, wiecie, zupełnie inne standardy. Teraz się jak po prostu patrzy przez pryzmat dzisiejszych czasów. Niestety się tego nie da uniknąć pewnych porównań do współczesności. A tutaj Windows Longhorn. Wersja systemu miała ukazać się jeszcze w tym roku. Kurde, tego. Nie wiem, czy w ogóle coś takiego wyszło jak ten Longhorn. Szczerze mówiąc. Czy nie przeszło... Naprawdę nie jestem chyba, nie wiem, czy nie przeszło teraz na Vistę później. Nie wiem, czy tego nie zrezygnowali po prostu z tego w ogóle systemu. Bo po XP pamiętam, że właśnie była Vista, 2007 rok. Jeżeli coś było pomiędzy, no to ja niestety mnie to ominęło. Przeszedłem od razu z XP na Vistę. A tutaj widzicie jakiś Longhorn. Może po prostu jakaś, nie wiem, no nie wiem. Musiałem po prostu sobie to sprawdzić.
Strona nieprzemocy i łamigłówki. Forum Cybermychy było kilkakrotnie atakowane przez jakichś frustratów, którzy mieli wielką ochotę popsuć innym zabawę. I uruchomiono nowe forum zabezpieczone lepszymi zabezpieczeniami. Więc widzicie, nie wiem, kto po prostu chodzi na stronę Cybermychy, na forum Cybermychy, żeby kogoś wyzywać. No ale widzicie, że tak było. Tutaj cywilizacja, Rayman, School Tycoon. Także cała po prostu, wiecie, Shanghai Street Racer. Ciekawe, czy to było też od tego Londona Street Racera, czy jak to się nazywało. No i kącik żartownisia. Tutaj Muchtrix, bracia Muchowscy. I kto zgadnie, jaki to film, to dostaje tutaj, nie wiem, kromkę chleba. Z czego oni sobie tu żarty stroją. A na końcu, no to klasycznie taki design, wiecie, opis tego, co jest wewnątrz. A ja wam dziękuję za uwagę i widzimy się oczywiście w następnym odcinku. Komentarze są wasze, a ja wam dziękuję. Cześć!